Dzień dobry Państwu, nazywam się Krzysztof Pakulski. Zapraszam bardzo serdecznie na poniedziałkowy poranny przegląd spółek. W piątek krajowe indeksy kontynuowały serię wzrostów i po raz kolejny poprawiały swoje wieloletnie maksima. Widoczny na wykresie szeroki indeks WIG zakończył tydzień powyżej sześćdziesięciu sześciu tysięcy punktów. W historii polskiej giełdy indeks ten notował taki poziom tylko dwukrotnie. Pierwszy, pierwszy raz w połowie dwa tysiące siódmego roku, drugi raz na początku roku dwa tysiące osiemnastego. WIG urósł na piątkowym zamknięciu o jeden i dwie dziesiąte procent. Do historycznego szczytu brakuje mu około półtora tysiąca punktów. Z kolei WIG dwudziesty zakończył czwa-, piątkową sesję, e, z zyskiem wzrostem o jeden i trzy dziesiąte procent. Czwarta wzrostowa sesja z rzędu dotarł do poziomu dwa tysiące dwieście trzydziestu sześciu punktów, najwyżej od połowy listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku. Z kolei M WIG czterdziesty zyskał w piątek siedem dziesiątych procent od pokonania maksimów z dwa tysiące osiemnastego roku. Dzieli ten indeks około trzysta punktów. Z kolei niewiele ponad tysiąc pr-, punktów brakuje, żeby S WIG osiemdziesiąt wyznaczył nowy rekord wszechczasów. Na Wall Street piątkowa sesja nie przyniosła większej zmienności na rynkach. Dow Jones na zamknięciu zyskał dwie dziesiąte procent, a S and P oraz Nasdaq zyskały jeden, jedną dziesiątą procent. Dzisiaj amerykańskie giełdy będą nieczynne z powodu Dnia Pamięci. Dzisiejszy komentarz, e, poranny poświęcony będzie wynikom kwartalnym spółek oraz konferencjom wynikowym spółek, które już te wyniki ogłosiły wcześniej. I tak rozpoczynamy od Benefit Systems, który podał, że jego, mm, przychody w pierwszym kwartale wyniosły dziewięćdziesiąt osiem i pół miliona złotych, o jeden procent powyżej oczekiwań. Strata operacyjna była na poziomie czterdziestu dziewięciu i czterech dziesiątych miliona złotych. Analitycy oczekiwali straty sześćdziesięciu milionów złotych, a strata netto wyniosła czterdzieści osiem i dziewięć dziesiątych miliona złotych. Tutaj analitycy średnio oczekiwali pięćdziesięciu ośmiu i sześciu dziesiątych miliona złotych. Jak podaje spółka, w Polsce przychody w pierwszym kwartale spadły o siedemdziesiąt pięć procent rok do roku, a w segmencie zagranicznym o osiemdziesiąt dwa procent rok do roku. Spółka w prezentacji dla inwestorów wskazała, że szacunkowa liczba kart sportowych w maju w Polsce wyniosła prawie trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy, a na rynkach zagranicznych było to prawie dwieście osiemnaście tysięcy. Wśród rynków zagranicznych wliczamy Czechy, Słowację, Bułgarię oraz Chorwację. W ostatni piątek otwarte zostały sto dwadzieścia dwa kluby fitness należące do Benefit Systems. Jak podaje, e, spółka, na końcu marca, mm, posiadała ona gotówkę w kwocie około dwustu piętnastu milionów złotych. Również co istotne, Benefit Systems zaznacza, że szykuje się do wejścia na rynek turecki i tak pierwsza faza ekspansji na tym rynku ma kosztować około dwa miliony euro. Spółka oczekuje również, że liczba aktywnych kart sportowych do końca, do października wzrośnie w Polsce do ośmiuset tysięcy i za granicą do trzystu tysięcy.
Po drugie P K O B P oraz konferencja wynikowa banku. P K O B P, jak podkreśla, chce jak najszybciej powrócić do wypłacania dywidendy, ale z zastrzeżeniem, że zawsze Komisja Nadzoru Finansowego ma ostateczne zdanie w tym temacie. Bank dostrzega przestrzeń do poprawy wyniku odsetkowego w kolejnych kwartałach. Spodziewają się również, że drugi kwartał będzie bardzo dobrym pod względem sprzedaży kredytów mieszkaniowych. P K O B P zakłada, że kredyty mieszkaniowe wzrosną dwucyfrowo w całym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Co istotne, również niebawem bank planuje określić termin uruchomienia programu zawierania ugód w sprawie kredytów walutowych oraz przedstawi również szczegóły tego programu. Po trzecie Ciech, który podtrzymuje prognozę zrealizowania znormalizowanej EBITDA na cały dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok w wysokości od siedmiuset trzydziestu do siedmiuset trzydziestu pięciu milionów złotych. W pierwszym kwartale bieżącego roku znormalizowana EBITDA wyniosła dwieście dwadzieścia dwa miliony złotych. I tak jak podaje spółka, w kluczowym dla przychodów i z całych wyników spółki segmencie sodowym Ciech liczy na efekt uruchomienia sprzedaży soli z nowej fabryki w Niemczech, utrzymanie dyscypliny kosztowej, a także korzystną alokację darmowego C O dwa. Zarząd z optymizmem również spogląda na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Tutaj liczy na utrzymanie pozycji lidera w opakowaniach oraz wzrost rynków agro i krzemianów. Po czwarte Amica i wyniki za pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wyniki, które są lepsze od konsensusu analityków. I tak przychody wyniosły siedemset dziewięćdziesiąt siedem milionów złotych, oczekiwano prawie siedmiuset trzydziestu pięciu milionów złotych. EBITDA została wypracowana na poziomie sześćdziesięciu jeden i trzy dziesiątych miliona złotych, oczekiwano pięćdziesiąt cztery, a zysk netto wyniósł trzydzieści cztery i dwie dziesiąte miliona złotych. Konsensus analityków zakładał dwadzieścia dziewięć i cztery dziesiąte miliona złotych. Analitycy Biura Maklerskiego mBanku zwracają uwagę, że wyniki pozytywnie zaskoczyły niższymi kosztami zarządzania, co ich zdaniem wynika z niższych kosztów marketingu. W kolejnych okresach firma prawdopodobnie znacząco zwiększy wydatki marketingowe. Dodatkowo, ich zdaniem naszych analityków, rosnące zapasy są zapowiedzią nadchodzącej inflacji po stronie kosztów produkcji. I na koniec zerknijmy jeszcze na wyniki Playwaya za pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Przychody grupy w tym czasie wyniosły czterdzieści siedem milionów złotych, o trzydzieści trzy i siedem dziesiątych procent więcej rok do roku. EBITDA została wypracowana na poziomie prawie dwudziestu dziewięciu milionów złotych. Jest to wynik lepszy o dwadzieścia dwa procent rok do roku, a zysk netto był na poziomie dwudziestu pięciu i pół miliona złotych, o dwadzieścia Lepiej rok do roku. Jak podaje spółka, przepływy netto z działalności operacyjnej wyniosły w tym czasie dwadzieścia cztery i pół miliona złotych, a na koniec marca saldo gotówki wzrosło do prawie dwustu piętnastu milionów złotych. W lutym Playway, spółka zależna Big Cheese Studio, przekazał spółce matce, czyli Playway, cztery i dwie dziesiąte miliona złotych dywidendy. Playway otrzymał także około trzydzieści milionów złotych dywidendy od Frozen District, czyli twórców między innymi House Flippera oraz D, D, gry The Tenants. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa na dzisiaj. Serdecznie dziękuję za uwagę. Na koniec zapraszam jeszcze do zapoznania się z informacją prawną. Przypominam, że inwestowanie na giełdzie zawsze jest związane z ryzykiem. Życzę Państwu udanego dnia. Do usłyszenia.